Cześć, tak więc tutaj, czyli w moim samochodzie, zaczyna się nasza dzisiejsza przygoda. I dzisiaj w tym odcinku opowiem Wam w nieco innej formie o tym, jak przygotowuję warsztat, jak ten warsztat wygląda. A dzisiaj będę prowadził trening umiejętności interpersonalnych, a konkretnie skupię się na komunikacji i robię to w szkole średniej, w klasach pierwszych, no bo jest wrzesień, tam trzynastego września, więc e, to dopiero początek, więc oni się dopiero zapoznają e, i uznaję te warsztaty za taką lekcję przygotowawczą, a w ogóle te warsztaty robię w ramach mojej praktyki zawodowej na studia, bo jestem na ostatnim roku i muszę zrobić praktyki. W związku z tym robię to właśnie w ten sposób i dzisiejszą formą będzie warsztat, więc zobaczycie, jak to wygląda. Oczywiście nie będę mógł Wam pokazać wszystkiego, z tego względu, że RODO, nieletni i te sprawy. Natomiast będę starał się pokazywać jak najwięcej mogę, a poza tym po krótkich przebitkach zdradzę kilka informacji odnośnie tego, w jaki sposób przygotować warsztat, jak ja to robię i z czego korzystam. Także intro. Już jest po warsztatach. Jak widzicie, szybko minął ten czas. Niestety nie mogłem nic nagrać w środku, ponieważ było bardzo mało czasu, a bardzo dużo rzeczy do zrobienia, bowiem lekcja trwa czterdzieści pięć minut. Te warsztaty zaplanowałem na czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut mniej więcej. No i jedno ćwiczenie musiałem całkowicie usunąć, bo nie było po prostu na nie czasu. Natomiast też wiadomo, jakieś tam przywitanie, ustawienie sprzętu, podłączenie się, więc to też zajmuje dużo czasu. W związku z tym ja naprawdę mało czasu na to, żeby przedstawić takie mięso prezentacyjne i warsztatowe. W związku z tym pomyślałem, że nie będę rezygnował z jakości, którą dam e, tym uczniom e, na rzecz robienia vloga. I wydaje mi się, że takie podejście jest dobre i zdroworozsądkowe. W związku z tym, e, o czym chcę tutaj powiedzieć? E, Po pierwsze, jeśli chcesz przygotować jakiś warsztat, prezentację, wystąpienie publiczne, no to musisz wiedzieć, o czym to jest. Czyli po pierwsze, musisz przygotować tak zwaną pracę koncepcyjną. E, Czyli to jest to praca typowo teoretyczna, to znaczy, o czym będzie ten warsztat? Jest to pytanie główne, na które musisz odpowiedzieć. W moim przypadku był to trening umiejętności interpersonalnych, a konkretnie skupiłem się na komunikacji, czyli na tym, czym komunikacja jest oraz jak komunikować się z innymi tak, żeby nas rozumieli. Po drugie, istotnym pytaniem, na które musisz sobie odpowiedzieć przed przygotowaniem prezentacji i przed rozpoczęciem tak jakby wykonywania jakiegokolwiek działania w stronę prezentacji czy warsztatu, to jest pytanie, które brzmi następująco. Jaką wartość wniesie to szkolenie, ta prezentacja czy ten warsztat? Jest to pytanie niezwykle istotne. W moim przypadku tą wartością było po pierwsze zapoznanie uczniów tej klasy ze sobą, żeby trochę lepiej się poznali, żeby atmosfera była troszkę bardziej luźna, aniżeli podczas reszty, in, podczas innych lekcji. W związku z tym postanowiłem, że zrobię im takie ćwiczenia bardzo luźne, wymagające troszkę kreatywności i ich zaangażowania, oczywiście, żeby nie usnęli. Natomiast nie było to nic strasznego, nic trudnego i nic, co by było jakoś bardzo stresujące, bo nie musieli też mówić, recytować inwokacji z pana Tadeusza przed całym forum, przed całą klasą. No i wydaje mi się, że to była główna wartość, natomiast były też poboczne wartości, jak na przykład zrozumienie, czym jest komunikacja, czyli zrozumienie tego clue, chociaż nawet zaliczyłbym do głównej wartości, czyli czym jest komunikacja. Poznali kilka fajnych ćwiczeń, które mam nadzieję będą stosować i używać je w domu, bo można w te gry, które im pokazywałem, grać także w domu. Więc myślę, że niektórzy, którzy, niektóre osoby, które podeszły do mnie po zakończeniu prezentacji, po zakończeniu tego warsztatu, z pewnością mm, będą tego używały, bo tak mi mówiły zaraz po zakończeniu. Troszkę się zaplątałem, bo patrzę, myślałem, że źle zaparkowałem, bo pan tak do mnie podszedł, dziwnie się popatrzył, że mówię do kamery, ale nie, okej, wszystko w porządku, więc lecimy dalej. No i trzecie, ostatnie pytanie w tej pracy koncepcyjnej brzmi następująco. Czy ten warsztat, ta prezentacja, ten wykład jest rzeczywiście potrzebny? To znaczy, czy jest konkretne zapotrzebowanie na ten produkt, na tę usługę, na ten towar? Jest to pytanie, które zadaje się absolutnie wszędzie. Natomiast no, musicie wiedzieć, że taka prezentacja, czy takie wystąpienie, czy warsztat jest swoistego rodzaju sprzedaniem siebie lub sprzedaniem swoich usług. Ja w tym przypadku sprzedawałem swoje usługi oczywiście za darmo, natomiast ja tak jakby mm, prezentowałem swój wizerunek i też wizerunek psychologów, bo ci uczniowie z pierwszej klasy liceum nie mieli na pewno styczności wcześniej z psychologami, czy to z psychologiem jednym nawet, więc teraz zobaczą, że wizerunek psychologa, ja staram się zrobić jak najlepsze wrażenie i zobaczą, że wizerunek psychologa, że psycholog raczej to osoba, która jest miła, towarzyska, fajna, serdeczna, zabawna. Skąd to wiem? Do tego dojdziemy na końcu, bo ja tak mówię o sobie, że zaprezentowałem psychologię w dobrym świetle, a się okaże, że ktoś był niezadowolony. Ale już zaraz o tym powiem. W związku z tym kolejna część, zaraz po pracy koncepcyjnej, to jest ta część mięsna, czyli to takie mięcho prezentacyjne, niektórzy na to, na, na to mówią. Natomiast dla mnie jest to po prostu wykład, czyli taka wartość naukowa, wartość teoretyczna. Czyli jeśli mówiłem dzisiaj o komunikacji, ja troszkę odszedłem od tej części teoretycznej, natomiast rzeczywiście ona była. Powiedziałem, czym komunikacja jest po uprzednim zrobieniu burzy mózgów i zapytaniu uczniów, jak myślą, czym jest komunikacja. No i następnie powiedziałem, czym rzeczywiście jest komunikacja. Powiedziałem, czym jest komunikacja niewerbalna. Dałem jakieś konkretne przykłady komunikowania się. E, powiedziałem, jak komunikat musi wyglądać, aby rzeczywiście dotarł do danej osoby i aby był dobrze zrozumiany i dlaczego to jest ważne. No i to jest bardzo istotne, zwłaszcza jeśli chodzi o e, taki temat pracy, czyli komunikacja w treningu umiejętności interpersonalnych.
I tak samo możesz zrobić Ty w swoim przypadku, czyli jeśli masz prezentację z zakresu jak radzić sobie ze stresem, no to przede wszystkim czym jest stres, jak to wpływa na nasze ciało, jak wygląda nasze ciało, jak się zachowujemy podczas stresu, jakie są rodzaje stresu, jakie są techniki radzenia sobie ze stresem. No i to jest bardzo istotne, czyli takie mięso armatnie. W sumie nawet nie armatnie, tylko takie mięso, mięso, e, takie, które jest, e, ma dużą zawartość białka. I następnie przechodzimy do najważniejszego punktu, jeśli chodzi o warsztaty i prezentacje tego typu, zwłaszcza w małym gronie. Czyli są to gry, symulacje e, i ćwiczenia, różne zadania. Ja na tych zadaniach i ćwiczeniach oparłem praktycznie cały warsztat, bowiem miałem cztery takie ćwiczenia, trzy główne i jedno takie szybkie, poboczne. No i to jest ważne. Dlaczego? Ponieważ w ten sposób uczniowie ci po uprzednim wysłuchaniu teorii są w stanie wcielić konkretną wiedzę w życie, w praktyce. Oczywiście tutaj mówię w wielkim cudzysłowie, bo wiadomo, że warunki takiej zamkniętej klasy całkowicie odbiegają od tego, jak wygląda rzeczywistość, jak wygląda komunikacja, powiedzmy, na ulicy. Natomiast tak czy siak oni będą w stanie odnieść to do jakichś codziennych zdarzeń, do codziennych wydarzeń, do codziennych sytuacji i to im w rzeczywistości pomoże. A dzięki temu, że takie ćwiczenie lub taką grę zrobiliśmy, oni tak jakby będą pamiętali za pomocą, powiedzmy, pamięci proceduralnej, czyli tego, jak się zachowywali, o czym ja tak naprawdę mówiłem, bo niekoniecznie wszystkie słowa mądre i naukowe muszą, mogą do nich dotrzeć i zagościć na stałe w ich pamięci długotrwałej, bo to jest naprawdę długi proces, żeby dojść do pamięci długotrwałej, z tym się zmaga praktycznie każdy szkoleniowiec. Jak to zrobić? No po pierwsze jest pamięć sensoryczna, czyli ta pamięć, która łapie wszystko z otoczenia i to trwa tam kilka sekund, powiedzmy, czyli załóżmy, że teraz widzę wystawę, wystawę sklepu zoologicznego, myślę, sklep zoologiczny jest zlokalizowany w tym i w tym miejscu, bo wiem, gdzie mniej więcej jestem, a nawet bardziej więcej niż mniej. No i dzięki temu jesteśmy w stanie przenieść te dalsze informacje, które już zapamiętamy, do pamięci krótkotrwałej. I w tej pamięci krótkotrwałej goszczą kilkanaście, nawet kilkadziesiąt sekund i dopiero potem przechodzą do pamięci długotrwałej. I taki to jest ten długi proces, ta długa ścieżka pamięciowa, ten ślad pamięciowy, można nawet tak powiedzieć, chociaż ślad pamięciowy to troszkę co innego, bo dzięki śladowi pamięciowemu my odkrywamy, co pamiętamy tak naprawdę i co pamiętaliśmy, ale w tym momencie to jest nieistotne, bo troszkę odbiegłem od meritum e, tego filmu. E, no więc mamy ćwiczenia, gry, symulacje. Na nie bym stawiał, ich bym się uczył. Tutaj wymyślić można absolutnie wszystko, to zależy tylko od Waszej wyobraźni, e, ponieważ jeśli mamy temat radzenia sobie ze stresem, no to na przykład można postawić uczestników takiego szkolenia, takiej prezentacji czy takiego wykładu w obliczu stresu, w obliczu jakiegoś napięcia emocjonalnego, jakiejś zwiększonej aktywności emocjonalnej. No i dzięki temu E, oni zaobserwują, jak się czują podczas stresu i to im w, jaki, w jakiś tam sposób pomoże zrozumieć, czym ten stres rzeczywiście jest. Bo oczywiście każdy z nas wie, czym jest stres, natomiast nie każdy wie, jak jego ciało się zachowuje i to jest naprawdę oczywiste. No i taka praktycznie ostatnia rzecz, którą zostawiłem e, prawie na koniec filmu, e, to są tak zwane energizery. Energizery mm, to są takie ćwiczenia, e, takie zadania, które pobudzają naszą energię. Energy, energizer, tak? Energia. Co to znaczy? Jeśli przez kilka minut mówię na okrągło, mówię i mówię o różnych teoriach naukowych, o różnych mniej lub bardziej ciekawych rzeczach, o dysonansie poznawczym Festingera, albo nie wiem o czym, o efekcie aureoli, o efekcie potwierdzenia i o wielu innych rzeczach, no to w końcu publika zaczyna się nudzić. Jeśli nie mam w sobie na przykład charyzmy, albo opowiadam troszkę nudno, albo tak czy siak, jeśli nawet opowiadam fajnie, ale tych informacji jest naprawdę dużo, to ten wykład powoli robi się monotonny. W związku z tym, co trzeba zrobić? Należy wprowadzić energizery, czyli co jakiś czas, powiedzmy co pół godziny, co czterdzieści pięć minut, warto jest dać takie jedno zadanie, które będzie pobudzające. Ja w tej mojej dzisiejszej prezentacji użyłem jednego energizera, tak praktycznie dla zabawy, bo to czterdzieści pięć minut nie wymagało użycia energizera, bo ono było bardzo obfite w ćwiczenia i symulacje. Natomiast taki energizer użyłem i taki energizer, znaczy mój energizer wyglądał w ten sposób, że był slajd, na którym było coś tam napisane, nieważne co, bo to nie jest teraz istotne, i jedna z osób dostała nagrodę za zrobienie czegoś. No i tak może wyglądać energizer, bo nagle wszyscy się budzą, ktoś dostaje nagrodę za darmo całkowicie, za zrobienie jednej rzeczy i już. Ten energizer może wyglądać różnie. Można na przykład wstać z całą grupą, zacząć robić pajacyki, albo po prostu ruszać się, pobudzić, tak, żeby całkowicie nie przysnąć i żeby troszkę pobudzić nasze ciało i troszkę uwolnić umysł od tej pracy czysto teoretycznej, czyli tej pracy psychicznej, czyli żeby zamienić pracę psychiczną na chwilę na pracę fizyczną. Albo właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, aby wzbudzić te wysokie emocje, czyli na przykład radość, szczęście, bo ktoś coś wygrał, albo też wszyscy mogą wygrać, to już zależy od waszego wariantu. No i sam koniec, zakończenie. W zakończeniu dobrze jest oczywiście podziękować grupie. Ja zazwyczaj mówię, że grupa była wspaniała i nie mówię tego dlatego, że to jest um, taki pewnik, czy to jest jakieś wyświechtane zdanie, które wybrzmiewa z moich ust bardzo często. Nie. Jeśli grupa jest fajna, a zazwyczaj jest, to po prostu im to mówię. Byliście super, byliście świetni, fajnie mi się z wami pracowało i dzięki temu oni mają poczucie, że spełnili swoją robotę, przez co ja wiem, że ja spełniłem też robotę swoją, a raczej pracę swoją. I teraz mamy obopólną korzyść. Ja jestem zadowolony z tego, że mi wyszło i że oni się czegoś nauczyli, a oni są zadowoleni z tego, że współpracowali ze mną, że pomogli mi w jakiś tam sposób i że też poznali różne ciekawe, interesujące rzeczy. I ostatnia rzecz, można powiedzieć takie wspomnienie z dzisiejszego warsztatu, z dzisiejszych zajęć.
Otóż poprowadziłem to w miarę sprytnie i pamiętacie to, co mówiłem na początku, że tak jakby prezentowałem wizerunek psychologa i ogólnie nauki, jaką jest psychologia. I skąd wiem, że mi się to udało? Ponieważ padło gdzieś tam od kogoś pytanie, bo zawsze na końcu zostałem taki segment pytań i odpowiedzi, yy, czyli ktoś mi zadaje pytanie, ja odpowiadam. I padło takie pytanie yy, z ich strony, yy, czy ja będę jeszcze kiedyś tam z nimi prowadził jakieś zajęcia, jakąś lekcję. No i ja spytałem się, tak troszkę filuternie, czy chcą, żebym prowadził takie zajęcia. No i usłyszałem teraz gremialną odpowiedź, że tak, jak najbardziej. I były wrzaski, piski i cokolwiek jeszcze innego. I nie mówię tego po to, żeby pokazać, żeby się, czym, żeby się tym chwalić, chwalić się statystykami, żeby powiedzieć, jaki to fajny nie jestem. Tylko chodzi o to, aby każdą prezentację, każdy warsztat, każde wystąpienie dopinać właśnie do takiego poziomu, do poziomu mistrzowskiego. Ja to szkolenie prowadziłem już któryś tam raz z kolei. E, natomiast ćwiczenie miałem troszkę inne, troszkę nowe, unowocześniłem niektóre patenty. W związku z tym też czekałem na reakcję, e, można powiedzieć, publiczności i ona była dobra. I stąd właśnie wiem, że wyszedł mi, wyszedł mi ten warsztat, że wszystko dobrze wyszło, że ta prezentacja była dobra, owocna, czegoś się dowiedzieli i tak ich zainspirowałem, że chcą, abym kolejny raz tak jakby zajął im lekcję. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że, e, że chcą uciec na przykład z lekcji, to też może być jakaś motywacja. Natomiast to akurat była godzina wychowawcza. W związku z tym godzina wychowawcza jest w miarę luźna, a oni wolą wysilić troszkę swój e, umysł i zostać na przykład ze mną i mieć jakiś tam inny warsztat czy inny trening, e, może innych kompetencji społecznych. Więc to jest takie fajne podsumowanie e, tego dnia. Mm, więc tak, ja życzę Wam wszystkiego dobrego, jeśli chodzi o kwestię prowadzenia warsztatów, wykładów. Oczywiście te strategie, o których dzisiaj powiedziałem, odnoszą się do wielu, naprawdę wielu dziedzin, bo to może być wykład, to może być właśnie wystąpienie, to może być nawet matura. E, chociaż oczywiście matura rządzi się troszkę innymi prawami, ale o tym może powiem w innym odcinku. A jeśli masz do mnie jakieś pytanie z tego zakresu, o którym dzisiaj powiedziałem, to koniecznie napisz mi w komentarzu to pytanie, a ja postaram się na nie odpowiedzieć, bo zazwyczaj na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pytań, które mi zadajecie w komentarzach czy gdziekolwiek indziej, odpowiadam. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Przypominam także o tym, że możecie pobrać cały czas za darmo moją najnowszą książkę dwadzieścia ciekawostek psychologicznych, których grzech nie znać. Link znajdziecie w opisie tego filmu, więc serdecznie zapraszam. Z mojej strony to tyle. Wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia.